Na kanale Claude Code Lab. Dziś przeprowadzimy refactoring aplikacji napisanej w 15 minut w poprzednim odcinku. Przypomnę, że był to News Summarizer, który potrafi pobierać z feeda newsy, następnie robi tłumaczenie, streszczenie i wyświetla nam. Jest tego troszkę, o, proszę bardzo. Mamy też źródło, możemy przejść do oryginalnego portalu oraz artykułu, przeczytać całość, jeżeli już jesteśmy czymś zainteresowani. Także bardzo fajne, wygodne narzędzie, które udało się dość szybko postawić. Natomiast sprawdźmy teraz, jak z jakością kodu i co trzeba poprawić. Przejdźmy do Claude'a. Claude. Ok, przypomnę, mamy tu już Claude MD, czyli kontekst. Claude zna nasz projekt, więc możemy od razu przystąpić do pracy. Zrób analizę bazy kodu pod kątem bezpieczeństwa i architektury. Zaproponuj usprawnienia. Zrób analizę codebase pod kątem bezpieczeństwa i architektury, zaproponuj usprawnienia. No i Claude przechodzi do pracy, analizuje aplikację. No nie mamy tu zbyt dużo plików, więc nie powinno to potrwać jakoś bardzo długo. Przypomnę, że korzystamy z dwóch kluczy do OpenAI API i do DeepL API, więc tu musimy zachować bezpieczeństwo, żeby ktoś nie wykradł nam klucza i później na nasze konto sobie nie korzystał. Tak, już Claude zrobił analizę. Wykryto kilka problemów. Ekspozycja kluczy API, brak walidacji, możliwość ataków, brak whitelisty.
Brak limitu rozmiaru pozbieranych feedów. Brak ograniczenia na liczbę requestów, czyli brak tego naszego write limitu. Logowanie wrażliwych danych. Tak, teraz tradycyjnie kopiujemy sobie tą jego całą rekomendację, bo fajnie to zrobił. Zaimplementuj refactoring według planu. I wklejamy cały plan. Mimo że przeklejamy mu to, co on wygenerował przed chwilą, to naprawdę to samo polecenie i sam prompt ma bardzo duże znaczenie i de facto na tym on opiera swoje działanie, a nie na tym, co wcześniej przeanalizował. Na tym też to jest kontekst, natomiast nie jest to jakby głównym wyznacznikiem tego, w jakim kierunku on działa, tak? To jest wszystko, najważniejsze jest prompt. Dokładny. Tak, tu fajnie widać, bo mamy jeszcze nie taki bardzo duży projekt, więc można naprawdę zobaczyć, jak on fajnie krok po kroku działa. Tak, zagadka, czy się uruchomi po tym całym refactoringu. Zobaczymy. Tu mamy cały czas kod uruchomiony. Tak, ten daemon nawet restartuje po zmianach, więc możemy sobie śledzić na bieżąco, jak to się zachowuje, czy nie ma jakichś tam dużych błędów. Tak, dodaję cache, error handling, no czyli wszystko to, co taka dobra aplikacja mieć powinna, bo dużo osób twierdzi, że z AI nie da się napisać bezpiecznej aplikacji. Da się, tylko że trzeba chcieć to zrobić, tak, a nie tylko dążyć do feature'ów biznesowych.
I też musimy pamiętać, taki refactoring powinien być robiony tak naprawdę po dodaniu każdego większego feature'a. Nie tak, że zrobimy całą aplikację, która ma <clears throat> x funkcjonalności i na końcu będziemy robić refactoring, bo wtedy niestety, ale taki refactoring może wprowadzić bardzo dużo problemów, bo no, możemy nie przemyśleć o wszystkich zależnościach, tak, i ciężko jest już dojść potem, co nie działa. Oczywiście z Claude'em łatwiej, natomiast no, to też jest przykra sytuacja, jak mamy całą aplikację zrobioną, chcemy poprawić tylko bezpieczeństwo i się wszystko sypie, więc ja radzę to robić zawsze po kolei. Tak, i tu można zobaczyć 10 tysięcy tokenów, 154 sekundy i on cały czas działa, krok po kroku robi to, co sobie zaplanował w tych todosach, które było widać o tu wyżej, tak? Tak, tu można zobaczyć, że on sobie robi backup. No fajnie, tak, dla bezpieczeństwa, jak robi się duże zmiany, zawsze warto zrobić. Tak, tu operacja na plikach, move i tak dalej. Właśnie tu ta powłoka baszowa, z której on może korzystać, bardzo, bardzo dużo daje. Ma dostęp do tych wszystkich poleceń, z których można korzystać na Linuxie i robić naprawdę bardzo dużo rzeczy. Nagramy o tym oddzielny odcinek, tak, dla właśnie przy pomocy Claude Code, jak można sobie ułatwiać pracę w codziennym życiu. Tak, on tu troszeczkę się pogubił, bo mieliśmy uruchomioną aplikację tu w drugim oknie, natomiast ja już uruchomię ją ręcznie. Tak, teraz można nawet zauważyć z logów, że Claude w ramach dodania modułów do projektu podzielił ten jeden duży plik na serwisy i teraz mamy oddzielny serwis do tłumaczenia, oddzielny serwis do podsumowania i tak dalej.
Tak, widać, że po refaktoryzacji kilka rzeczy nie działa, na przykład sprawdzanie klucza. Domena nie jest dozwolona. No sprawdźmy, dlaczego tak zrobił. Prawda? Tu już mamy dodany fajny monitoring, widać w logach. Tak, tu spytamy go, dlaczego ten TechCrunch nie jest dozwolony. Ok, dodał whitelistę, gdzie mamy dodane feedy, które są dozwolone. W sumie jest to słuszne podejście, tak żeby użytkownik nie podłączył feeda, który przewróci nam aplikację. Ok, sprawdzimy na BBC. Tak, oczywiście ta whitelista jest do dowolnej modyfikacji. Tam sobie można wszystko dodać. Nie znaleziono. Ok. Ok, tu widzę, że pojawił się błąd podczas podsumowania. Pewnie z tego powodu nie ma jeszcze tych newsów z BBC, natomiast poprosimy Claude'a o poprawkę. Tak, i teraz tu napraw błąd występujący podczas podsumowania. Wydaje się, że błąd jest spowodowany błędnym argumentem do OpenAI API. Widocznie coś tu popsuł, dlatego poprosiłem go, żeby skorzystał z Context 7 do pobrania dokumentacji. Na tej podstawie sprawdź, czy wszystko mamy poprawnie zaimplementowane. Tak, tu widać, że sobie już pobrał przykład kodu i pewnie z tym poprawi. No to niestety każdorazowo musicie mu powiedzieć, żeby pobrał, chyba że sobie zrobicie tak, że każecie mu pobrać i stworzyć z tego pliki i potem on do tego będzie referował. To też można tak zrobić. Tak, jak widać, pomylił tu po prostu format tego żądania, dlatego tam dostawaliśmy 400. Zrobimy tu popraweczkę.
Dobra, jeszcze raz, bo wydaje się, że serwer jeszcze nie do końca się wcześniej zrestartował i po prostu przerwało ten proces, który przed chwilą wywołałem. Ok. Ok, po prostu widzę, że jest jakiś problem z frontendem teraz. Sprawdźmy połączenie sieciowe. Tak, od razu można się nauczyć debugować. Tu zawsze prawy zbadaj lub F12, konsola przeglądarki. Ok, jak widzimy, no jest success, natomiast no nie wyświetla, także sprawdźmy dlaczego. Tak, mimo pozytywnej odpowiedzi nie wyświetlasz newsów. Widzę problem. Backend zwraca dane poprawne, ale frontend nie wyświetla ich, ponieważ struktura odpowiedzi się zmieniła. W refaktoryzacji wprowadziłem nowy format odpowiedzi, ale frontend nadal oczekuje starego formatu, tak? No jak widać, przy robieniu refactoringu całego projektu naraz, nawet przy tak małym projekcie, on może się pogubić, natomiast no, od tego są testy i od tego jest debugowanie, żebyśmy mogli to sprawdzić. Tak, tu właśnie nie kazaliśmy mu testować i to być może był nasz błąd, natomiast no, dzięki temu też możemy przejść przez to ręcznie, a to jest tak naprawdę, jak to mówił kiedyś mój nauczyciel, samo mięso, tak? To jak lecą błędy, to się można czegoś nauczyć. Na przykład debugować błędy z Claude'em, tak? No zawsze trzeba pamiętać o tym, że musimy mu dostarczyć logi. Natomiast są też zaawansowane techniki, w których on jest sam w stanie debugować, ale to w późniejszym etapie. Tak jak widać, przetwarzanie newsów trwa. Wyłączyłem konsolę, żeby tu było lepiej troszkę widać. No i mamy pobrane. Prawda? Elegancko. Sprawdźmy jeszcze, czy poprawka na whiteliście działa. Ok, whitelista, sprawdźmy.
Żebyśmy w rate limit zaraz nie wpadli, bo co chwilę pobieranie, natomiast ok, działa. Tak jak widać, poprawił też ten błąd z tym, że TechCrunch nie działał. Ok, także co teraz musimy zrobić? Pamiętać o zaktualizowaniu Claude MD, aby przy następnej pracy z kodem agent był świadomy kontekstu. Zaktualizuj Claude MD po zmianach, po refactoringu. No i on sobie najpierw przeczyta, potem zaktualizuje. Tak, tu w międzyczasie, jak on to robi, możemy sobie zobaczyć, co się zmieniło. Clear. Tak jak widzimy, pozostawił jeszcze stare pliki, natomiast zaraz mu to każemy jeszcze usunąć. Ale jak widać, podzielił wszystko ładnie, modułowo. Tak, do wszystkiego mamy oddzielny serwis, ma to ręce i nogi i jest o wiele łatwiej robić później zmiany. Git status. Jak widać, powstało trochę nowych plików, sporo zostało zmodyfikowanych. Jak zwykle w komentarzu znajdziecie cały kod, który tu razem napiszemy, także wrzucę link do GitHuba. Tak, on tu już robi refactoring, usuwa stare pliki. Dlatego o tym trzeba zawsze pamiętać, bo przy dużej aplikacji tych plików zostanie Wam na przykład kilkadziesiąt i to już jest problem, żeby wiedzieć, co kiedy zrobić tak naprawdę i co kiedy usunąć. Tak jak trzeba zauważyć, że bardzo pomocny był tu serwer Context 7 MCP. To są już techniki zaawansowane. Po więcej tego typu rzeczy odsyłam na kanał i do kursu premium. Ok, aplikacja jest teraz w pełni zrefaktoryzowana, bezpieczna i oczyszczona z legacy files. Ok, git status. Jak widać, zrobił jeszcze modyfikację i usunął, więc zróbmy git add. Dodajmy to wszystko, żeby było już w gicie. Teraz sprawdźmy, czy aplikacja działa.
Tak, pobiera się. Ok, działa. Dziękuję Ci, jeżeli dotrwałeś ze mną do końca tego odcinka. Po więcej zapraszam na kanał i do kursu premium. Jeżeli Ci się podobało, poproszę o łapkę w górę i suba. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.